A masz ostro. Ma chuja.
Jak nie, to zamienimy uny. Moje cięższy. Co?
Albo twojego najpierw.
Co powiedział?
Mm, chyba tak, tylko ma... Ej, Mariusz! No wyciągarku nie dało rady. Ściągnąć go. Ja chciał go wytargać z tej dziury, nie? Tym wyciągnie szybciej, bo ten lżejszy, tak? Ten cięższy powinien, wiesz.
Może na dwa.
Doj, kurwa.
Tylko do przodu! Te koło urwie, a nie wyciągnie! Tylko do przodu! Czekaj, stój. Tylko do przodu.
Przodu. Odwiążemy to i podjedź mu z przodu.
Stójcie tak na prosto.
Tak.
Żebyś stał na twardy.
Gdzieś tutaj przynajmniej, wiesz, ale... Bo...
A do przodu wyciągarką, bo tu jest też miękko, jak zacznie melać, to staną obydwa.
Tu jesteś dziurze.
Dobra, ty twoja ty.
To ma już trochę ekstremum, co?
Fajne, adrenalinka jest, przygoda kurwa jest, kurwa.
Musisz też Roberta potem wpisać. Mam jego numer też.
Jakiego robota?
No, z, z X M R-a, wiesz?
A ten?
Ta. Też będzie z nami jeździł. No i fajnie będzie grupa, kurwa, wiesz. Ja nie mogę, ty nie możesz, ktoś inny może, wiesz jak to, nie? Wyjdzie, wyjdzie, wyjdzie. Wyjdzie. I dał ci buzi!
Prawie.
Dobrze, że nie w chłodnicę.
Nie trochę dalej.
<laughs> Kurwa.
Pomału, dobra.
Trochę zabawy.
Wyjdzie to my.